Pozyskujemy sobie ochotkę haczykową, którą Wam pokażę. Pokażemy właściwie. Nabieramy sobie te błotko. Żeby dużo nie chodzić, to wyciągamy sobie dwie łopatki. O, to jest tu. I już widać, ile mamy ochotek na tym. Przepłuczemy to teraz te błoto. Przepłuczemy błoto w podbieraku, gęstym podbieraku. Nie trwa długo. Do minuty max. Kujemy drugi przerębel obok, żeby nam się nie zatopiła, żeby się po prostu nie zatopili, bo ta woda wchodzi w następny przerębel. I teraz pokażę jeszcze momencik. O, mamy co prawda brudną tą ochotkę, ale tutaj już jest ochotka. Haczykowa, duża ochotka. Zdrowa, ruszająca się ochotka. Dowodem na to jest na to, że mamy tutaj złapaną ochotkę. Proszę bardzo. Czerwoną.
Piękna ochotka.
Piękna ochotka. Haczykowa ochotka. Tak można sobie zrobić przyjemność nad wodą i właśnie i uzyskać nad tym.
I ją pozyskać.
Mam już dosyć.
Świetny towar, nie?
Piękny towar, jest piękny towar. I co najgorsze jest w tym, że trzy takie podbieraki i starcza nam na 3 do 4 wędkarzy, czyli kolegów.
No i co?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, no i do spotkania na rybach.
No i spotkania nas.